Znikające filmy, treści dla dorosłych i pierwsze wrażenia z testów nowej przeglądarki Google. Co tu dużo mówić, dzisiaj będzie się działo. Zaczynamy! Wielkie testy Search Generative Experience rozpoczęte. O nowej wyszukiwarce Google mówiliśmy w poprzednim odcinku przy okazji podsumowania konferencji Google I O dwa tysiące dwadzieścia trzy.
A I A I A I A I A I.
Wtedy były to tylko zapowiedzi. Dziś możemy podzielić się pierwszymi opiniami użytkowników, którzy od dwudziestego piątego maja testują S G E w ramach Google Labs. Jak wrażenia?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Wygląda na to, że najwięcej mogą zyskać wydawcy i duże serwisy. Sztuczna inteligencja bardzo chętnie ich cytuje, przy każdym zapytaniu średnio od trzech do pięciu razy. Wśród źródeł brakuje za to stron firmowych czy profili społecznościowych. Samo cytowanie budzi wiele kontrowersji, bo niby źródła są, ale jakieś takie ukryte i nie do końca wiadomo, co z którego pochodzi.
Który k***a jest synem kogo?
A że A I cytuje słowo w słowo, to nie brakuje zarzutów o chamski plagiat. Sztuczna inteligencja unika odpowiedzi na pytania związane z aktualnymi wydarzeniami czy polityką, więc o Lex Tusk z nią nie pogadacie. Co ciekawe, nie boi się pytań związanych z medycyną, choć przy każdym dodaje, że udziela jedynie informacji i że nie należy traktować ich jako porad medycznych, czy nie daj Boże diagnozy.
Oh, snap.
No i wiadomo, póki co są to tylko testy. Jeśli wierzyć dacie podanej na stronie, S G E ma być testowane w laboratorium aż do grudnia. Kojarzy się to okienko? Ja też nie, ale istnieją pewne strony, które przed wejściem wymagają podobnej weryfikacji wieku.
It's porn, right?
Dlaczego o tym wspominamy? Otóż Google zaktualizowało dokumentację pomocy dla Safe Search, czyli filtru treści dla dorosłych. Okazuje się, że okienka z weryfikacją wieku stanowią sporą przeszkodę dla googlowskich botów. Biedaki mają problemy z przechodzeniem przez takie bramki, a to oznacza problemy z indeksowaniem ukrytych za nimi treści. No dobra, skoro znamy problem, czas na rozwiązanie. Zaktualizowany dokument zaleca zweryfikowanie Googlebota i udostępnienie mu materiałów bez bawienia się w ograniczenia wiekowe. Czyli informujemy go o dorosłym charakterze strony za pomocą odpowiednich metatagów, ale przepuszczamy go już bez brameczki. Google Search Console oficjalnie potwierdziło majowy problem z treściami wideo. I nie chodzi o błąd w samym raportowaniu. Sprawa jest grubsza, bo między czwartym a siedemnastym maja Google rzadziej wyświetlało swoim użytkownikom wyniki wideo. Także jeśli zauważyliście w tym czasie spadki w ruchu organicznym, a macie na swojej stronie sporo zaindeksowanych filmów, to właśnie poznaliście rozwiązanie zagadki. Albo zyskaliście dobrą wymówkę. Nam wyświetlenia pod odcinkami nie spadły, ale zawsze może być ich więcej. Dlatego koniecznie pamiętajcie o lajkach i komentarzach dla podbicia zasięgu. Algorytmy to kochają. A tymczasem do zobaczenia za dwa tygodnie. Cześć! Jest od prawej do lewej, czyli tu trzy, a tu do pięciu, nie?
Yy, tak, dokładnie.